Też jestem artystą i wokalistą, więc tym bardziej mi miło.
A jaką muzyką się zajmujesz?
Trochę R and B, trochę soulish music, yeah.
Ach, super, to muzyka, którą bardzo lubię. Byleby nie rap i trap. Nie tyle, że nie lubię, ale to nie moja muzyka. Miałem zupełnie innych idoli. Ray Charles, Aretha Franklin, The Beatles, Queen.
Franklin, i Beatles, i Queen.
Alla luce aspetti me.
Giampiero Anelli, zwany Drupim, to włoski artysta, który został bożyszczem Polek i Polaków. Artysta znany z takich przebojów jak Sereno E czy Piccola e Fragile niedawno zagrał główną rolę w filmie opowiadającym historię piosenkarza z lat siedemdziesiątych.
Facciamo la pace, facciamo la pace, io e te siamo gocce nell'acqua che cade.
Drupi wypuścił również nowy singiel o pokoju na świecie, który napisał wspólnie z żoną.
I co powoduje, że, że jest ten głód cały czas na muzykę?
Dlatego, że muzyka jest moją pasją, a nie pracą. Zdarza mi się angażować w projekty za niewielkie pieniądze, bo coś mnie interesuje i odrzucam propozycje telewizji, bo robią coś, co mi się nie podoba. Kieruję się instynktem.
To piękne. A czy ten instynkt zawsze dobrze prowadził?
Prawie zawsze. Oczywiście zdarzyło mi się popełnić błędy, ale to były moje decyzje. Nikt mi nic nie narzucił. W mojej karierze cenię to, że zawsze sam wybierałem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku założyłem wydawnictwo muzyczne właśnie po to, żeby nie być niewolnikiem korporacji. Sam jestem sobie panem, nagrywam płyty kiedy chcę oraz sam wybieram ich tematykę. To daje dużo wolności, a kiedy ma się wolność, przychodzi też natchnienie i potrzeba tworzenia.
Podjąłeś decyzję o tym, żeby wziąć też udział w filmie, który się nazywa Alkotest. I, i chciałem zapytać, co w takim razie, jeżeli odmawiane były często programy telewizyjne, co spowodowało, że jednak dla filmu powiedziałeś tak?
Zdarzyło się już w przeszłości kilka razy, że proponowano mi udział w filmach, więc to nie była pierwsza taka propozycja. Ale albo nie przypadły mi do gustu scenariusze, albo producenci. Tym razem zgłosili się do mnie bardzo młodzi ludzie, pełni energii, woli działania i dałem się im, w cudzysłowie, przekupić. Czy film będzie dobry, to się okaże, ale nie zawracam sobie tym głowy. Spędziłem bardzo kreatywny miesiąc, świetnie się bawiłem, to było świetne nowe doświadczenie.
Ostatnimi czasy wróciłeś trochę do grania w mniejszych miejscach, w pięknych teatrach we Włoszech. Jak energia w tych miejscach różni się od energii na wielkich stadionach?
I tu, i tu są wspaniałe odczucia, ale kompletnie inne.
Zdecydowałem się występować w teatrach, choć wcześniej zawsze odmawiałem. I może to był błąd, bo w teatrach jest miejsce na utwory, emocje, których na stadionach nie da się przekazać. Recitale w teatrach to inny, wspaniały wymiar i teraz chciałbym występować już tylko w teatrach. Może nie zawsze, czasem również przed większą publicznością, co zresztą mam w planach, na przykład w Zabrzu piętnastego listopada. Bardzo się cieszę, że znowu wystąpię na dużym koncercie w Polsce.
Pamiętasz pierwszy moment, kiedy dowiedziałeś się, że masz fanów w Polsce?
Tak, to było dość dziwne. Nagle dostałem propozycję koncertu na jeden wieczór. Myślałem, że to będzie jakiś koncercik, a okazało się, że od razu na pierwszy koncert czekała na mnie sala kongresowa. Zdziwiło mnie to. Zdałem sobie sprawę, że coś ważnego dzieje się w Polsce, mimo że to były szczególne czasy, czasy komunizmu. Kraj był zupełnie inny niż teraz. Rzeczywiście sukces w Polsce był dla mnie pewnym zaskoczeniem, bo byłem przekonany, że moje utwory przemówią do Włochów i tyle. Ale to było bardzo przyjemne.
Polacy pokochali ciebie, ty pokochałeś Polaków. Dwie kuchnie, polska i włoska, są bardzo smaczne i wszyscy to wiedzą na świecie. Którą wolisz?
Kiedy jestem we Włoszech, zdecydowanie wolę włoską kuchnię, a kiedy jestem w Polsce, chcę jeść polskie dania, bo kuchnia też jest czymś, co zbliża nas do ludzi w miejscu, w którym jesteśmy. Kiedy przyjeżdżam do Warszawy, to nie po to, żeby zjeść talerz spaghetti. To bez sensu. Nie da się wybrać jednej kuchni. Pomidor jedzony na południu Włoch latem to coś przepysznego. Ten sam pomidor zimą w Warszawie jest okropny.
Pomodoro kocham.
Bardzo lubię buliony. W Polsce są doskonałe zupy, ale próbowałem podobnych dań we Włoszech i to już nie było to samo.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Życzę pięknego występu w Zabrzu, w Polsce. Grazie mille.
Wszystkiego dobrego dla wszystkich.
Cześć, tu Dorota
i Marcin. Jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry kropka T V N kropka P L.